Od tego dnia, żoneczko, żywisz się ze swoich produktów. Dość siedzenia mi na karku, dumnie oznajmił mąż. Spokojnie się zgodziłam, ale kiedy w jego urodziny przytargał do domu dwadzieścia krewnych, którzy uwielbiają jeść za darmo, wszyscy zamarli, zaglądając do kuchni. Drodzy słuchacze, zanim zaczniemy, prosimy o zostawienie łapki w górę i napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas dzisiaj oglądacie. Halina budziła się zawsze chwilę przed budzikiem. Tak już miała, po tylu latach, gdy Ryszard wychodził na zmianę o siódmej rano. W kuchni paliła się mała lampka pod szafką, cicho tykał zegar, a czajnik szeptał swoje. Dom oddychał spokojnie, jak człowiek, któremu śnią się dobre sny. Halina lubiła ten moment, pół godziny tylko dla siebie. Mogła bez pośpiechu zagotować wodę, przemyć parę talerzy, przetrzeć stół i postawić kaszę manną na gazie. Ręka sama sięgała po słoik z płatkami, po małą solniczkę z wąskimi dziurkami, po garnek z grubym dnem, pamiętający jeszcze czasy pierwszego remontu. Ryszard nie wychodził od razu. Najpierw szurał kapciami po pokoju, potem otwierał drzwi i siadał przy stole w ciszy. Halina stawiała przed nim herbatę z cytryną, jeden kawałek cukru, dwie kromki chleba i trochę miodu w małej miseczce. Lubił maczać rożek chleba w miodzie i opowiadać, jak jego dziadek na wsi robił to samo. Ale ostatnio dziadek pojawiał się w opowieściach coraz rzadziej. Teraz częściej były wiadomości, ceny, narzekanie na świat. Cukier znowu podrożał, mruknął Ryszard tego ranka. W sklepach rozbój w biały dzień, a ty tylko taszczysz i taszczysz te swoje torby. Ja pieniędzy nie drukuję. Kupiłam w promocji, odpowiedziała spokojnie. Było taniej. Promocje, promocje, a potem puste kieszenie, prychnął. Liczyłem wczoraj, ile na żarcie idzie miesięcznie, a pensja jedna. Halina milczała. Wiedziała, że lepiej, żeby człowiek wyrzucił z siebie parę słów, niż żeby dusił to w środku. Postawiła na stół miskę z kaszą, talerz z pokrojonym jabłkiem i usiadła naprzeciw, poprawiając ręcznik na oparciu krzesła. Ryszard odłożył łyżkę. I w ogóle, zaczął z dziwną nutą w głosie, od dziś, Halina, żywisz się ze swoich produktów. Koniec siedzenia mi na karku. Powiedział to zbyt głośno, jak na tak małą kuchnię, jakby przemawiał do sali, a nie do kobiety, z którą przeżył ponad dwadzieścia lat. W jego głosie brzmiała niezasłużona duma, coś między triumfem a zmęczeniem. Halina spojrzała na jego dłonie, sine żyłki, drobne skaleczenie na kostkach. Wczoraj upuścił klucz na warsztacie. Te same dłonie kiedyś przynosiły ziemniaki z bazaru, pomagały wieszać firanki, nosiły ich córkę na barana.
Poczuła w środku lekkie ciepło. Nie spieszyła się z odpowiedzią. Wypiła łyk herbaty, odsunęła talerzyk. Dobrze, powiedziała spokojnie, niech będzie. Ryszard zamarł.
Spodziewał się kłótni, może łez, wyrzutów, ale nie tego. Długa przyzwyczajenie podpowiadało mu, że zaraz usłyszy: a ty to co? Albo jak to sobie wyobrażasz? Tymczasem nic nie nastąpiło. Halina wstała, dolała mu herbaty, przesunęła jabłko bliżej jego ręki, jak zawsze. Twarz miała gładką, spokojną, bez urazy i bez dumy, jakby on właśnie oznajmił zmianę pogody. Po śniadaniu przestawiła w lodówce słoiki tak, jak jej było wygodniej i przykleiła na wewnętrznej ściance dwa małe prostokąty papieru. Na jednym napisała Halina, na drugim Ryszard. Te karteczki nie groziły niczym, były zwyczajne jak dziecięce etykietki, ale od tego momentu każde otwarcie lodówki przypominało mu o słowach, które sam wypowiedział. W mieszkaniu zrobiło się cicho. Tylko z radia sączyła się poranna audycja o pogodzie w Trójmieście. Halina spojrzała na zegar. Była wpół do ósmej. Za oknem tramwaj przejechał z metalicznym zgrzytem. Wzięła gazetkę z Biedronki i ołówek, żeby zaznaczyć, co kupić dla siebie. W głowie miała jasność i spokój. Jeśli on chce żyć oddzielnie, będzie dokładnie tak, jak powiedział. Pierwszy tydzień minął zaskakująco spokojnie. W lodówce panował porządek, jakiego dawno nie było. Dwie karteczki, Halina i Ryszard, wisiały na swoim miejscu. Pod napisem Halina stał słoik z kaszą jęczmienną, kilka jabłek, mały pojemnik z twarogiem i butelka mleka. Pod Ryszardem kilka parówek, chleb, ogórki konserwowe i otwarty majonez. Halina kupowała dla siebie niedużo. Wystarczało jej kaszy na dwa obiady, trochę warzyw i jeden kawałek piersi z kurczaka z rynku. Czasem piekła placki z cukinii, gdy była tania. Jadła w ciszy, przy małej lampce, z kubkiem herbaty. Po latach gotowania dla dwojga dziwnie było robić porcje tylko dla siebie. Ale nie czuła złości. Raczej ulgę. Ryszard wracał z pracy zmęczony, siadał przy stole i jadł swoje. Parówki, chleb, kiszone ogórki ze sklepu na rogu, czasem konserwy. Jadł szybko, bez rozmowy, włączając radio na pełny regulator, jakby dźwiękiem chciał zagłuszyć ciszę. Początkowo myślał, że Halina ustąpi, że któregoś dnia postawi na stole zupę i zapyta, chcesz spróbować? Ale nic takiego nie nastąpiło. Ona siedziała po swojej stronie kuchni, przeglądała gazetki z Biedronki, a potem czytała książkę przy ciepłej lampie.
W czwartek zadzwonił do matki. Halina akurat podlewała kwiaty w dużej donicy przy oknie. Słyszała tylko fragmenty rozmowy, ale ton był wyraźny, rozżalony. Mamo, no wyobraź sobie, ona gotuje tylko sobie, mówił Ryszard głośno. Ja pracuję cały dzień, a ona siedzi i je kaszę. Co ty mówisz? Usłyszała cienki głos pani Stefanii. Przecież zawsze była taka gospodarna. Była, była, a teraz się obraziła widocznie. Mówi, że każdy ma swoje jedzenie. A ty, Rysiu, co zrobiłeś, że tak się obraziła? Nic, uniósł głos. Po prostu powiedziałem, że od dziś każdy kupuje sam. Bo ile można nosić wszystko na swoich plecach? Halina uśmiechnęła się lekko. Nie ironicznie, raczej z pobłażaniem. Wiedziała, że małe kłamstewka mają krótkie nogi. Prawda prędzej czy później wychodzi i wtedy człowiek sam się z nimi mierzy. Wieczorem, gdy skończył rozmowę, usiadł ciężko przy stole. Ona nalała mu herbaty, tak z przyzwyczajenia, bez słowa. Nie musisz mi robić herbaty, burknął. Wiem, odparła cicho. Ale woda się już gotowała. Siedzieli chwilę w ciszy. W radiu mówili o pogodzie, o deszczu w okolicach Gdyni. W piątek Halina wróciła z rynku z torbą cukinii i koperkiem. Na stole pachniało świeżością. Ryszard przyszedł późno, zmęczony i głodny, i tylko spojrzał na talerz z plackami. Dla mnie też coś zostało? Zapytał pół żartem, pół poważnie. To moje na jutro, powiedziała spokojnie. Ty masz swoje produkty. No tak, jasne, swoje, mruknął, ale nic więcej nie dodał. Zjadł konserwę i kromkę chleba, a potem długo kręcił się po mieszkaniu. Halina w tym czasie przeglądała rachunki, liczyła, ile wydaje na tydzień. Okazało się, że oszczędza więcej niż myślała. Nie dlatego, że jadła mniej, tylko że nie kupowała zbędnych rzeczy. W sobotę w południe Ryszard znów zadzwonił do matki. Mamo, ja już nie wiem, co z nią. Człowiek głodny wraca, a ona udaje, że mnie nie widzi. Może cię po prostu uczy, żebyś docenił, powiedziała spokojnie pani Stefania. Co mam docenić, jak głodny jestem? To ugotuj sobie porządny obiad, Rysiu. Ty też potrafisz. Halina, słysząc to przez uchylone drzwi, aż parsknęła cichym śmiechem. Szybko zasłoniła usta dłonią, żeby nie usłyszał. Wieczorem, gdy Ryszard grzebał w lodówce, znalazł swoją półkę niemal pustą. Parówki się skończyły, chleb suchy. Spojrzał na jej słoik z kaszą i zapach smażonej cukinii.
Pachnie jak u mamy, mruknął. Halina wzruszyła ramionami. To kasza jęczmienna, nie magia. Nie odpowiedział. Wziął kurtkę i wyszedł po coś do sklepu.
A ona usiadła z kubkiem herbaty,
spojrzała na swoje dwie małe karteczki w lodówce i pomyślała, że tak właśnie wygląda cisza, w której rodzi się porządek. W poniedziałek po pracy Ryszard wszedł do mieszkania z rozmachem, jakby wracał z jakiejś narady. Pachniało jeszcze obiadem Haliny, kaszą z warzywami i koperkiem. W sobotę przyjdą moi, oznajmił, zdejmując kurtkę. Urodziny przecież. Ciocia Regina, wujek Edward, Leszek z dziewczyną, może jeszcze parę osób. Dwudziestka się zbierze. Halina uniosła wzrok z nad zeszytu, w którym zapisywała wydatki. Pamiętam, powiedziała spokojnie. A masz już listę? Jaką listę? Zdziwił się. Produktów, odparła rzeczowo. Co trzeba kupić i za jakie pieniądze. Skoro mamy osobne zakupy, to i budżet na twoich gości będzie osobny. Ryszard skrzywił się. Oj, Halina, nie rób scen. Wezmę trochę ziemniaków, mięso jakieś się znajdzie, ty zrobisz sałatki, no przecież umiesz szybko. Umiem, przytaknęła. Ale z tych produktów, które kupuję dla siebie. Dla gości trzeba osobno. Siądźmy i napiszmy, co potrzeba. Usiedli przy stole. Halina otworzyła zeszyt i zaczęła pisać starannie, jednym ruchem dłoni. Sałatka jarzynowa, ziemniaki, marchew, groszek, jajka, majonez. Śledź pod pierzynką, buraki, cebula, majonez, śledź. Ciepłe danie. Mięso, przyprawy, ziemniaki. Do tego pieczywo, sery, wędliny, napoje, ciasto. Ryszard popatrzył na listę, jakby ktoś mu właśnie przedstawił rachunek za prąd. Dużo tego, mruknął. Można uprościć, odparła Halina. Zamiast dwóch sałatek jedna. Jedno danie gorące, wtedy połowa kosztów mniej. Ale jak to bez sałatek? Ludzie przyjdą przyzwyczajeni do stołu. Ludzie się przyzwyczajają do różnych rzeczy, powiedziała łagodnie. Wybieraj. Twoja impreza, twój budżet. Długo milczał. W końcu wyjął portfel. Policzył banknoty, westchnął. Dobra, kupię na rynku, wiem gdzie taniej. Świetnie, skinęła głową. Zapiszę ci adresy, gdzie lepsza jakość.
Nie było w jej głosie ironii. Po prostu przyjęła jego decyzję, tak jak on kiedyś przyjął własne słowa. W piątek wrócił później. Drzwi otworzyły się z lekkim trzaskiem. W rękach trzymał reklamówkę z mięsem i kilkoma produktami. Wysypał wszystko na stół. Dwa bochenki chleba, kilogram parówek, słoik majonezu, ogórki z promocji, lekko pogniecione i kurczaka, którego etykieta przykrywała pół daty.
Halina spojrzała uważnie. Coś jeszcze kupisz? Nie, odparł ostro. Pieniędzy nie ma. Nie będziemy przecież w restauracji. Nie będziemy, przytaknęła. W porządku. Rozpakowała torbę. Ogórki włożyła do miski z zimną wodą, by choć trochę się odświeżyły. Kura pachniała niepewnie. Powąchała i skrzywiła się. Ryszard zauważył jej minę. Przestań, nie jest dobra. Wypłucz i do piekarnika. Wiesz co? Powiedziała spokojnie. Zróbmy inaczej. Masz parówki. Ziemniaki są w domu. Parówki z ziemniakami to też ciepłe danie. Parówki na urodziny? Nie dowierzał. Kupiłeś właśnie to, przypomniała.
Westchnął, usiadł ciężko przy stole i potarł czoło. Wiedział, że nie wygra. Zresztą nie chodziło o spór. Po prostu pierwszy raz czuł, że ktoś trzyma mu przed oczami lustro. Halina nie komentowała. Wzięła ścierkę, przetarła blat, potem notatnik, żeby nie pobrudzić kartek. Wpisała ołówkiem pod listą „Zrealizowano według zakupów Ryszarda”. Potem poszła do pokoju i zaczęła prasować obrus na sobotę. Lubiła, gdy wszystko było czyste i równe, nawet jeśli na stole miały stanąć tylko parówki i ogórki z promocji. Z kuchni dobiegał dźwięk radia. Ryszard słuchał wiadomości, a w jego głowie kłębiły się myśli. Wiedział, że sobota będzie dniem próby. Nie tylko dla jego portfela, ale i dla całego tego osobnego życia, które sam wymyślił. Sobota zaczęła się wcześnie. Halina przetarła podłogę, wytarła kurz z półek i wyjęła z szafy czysty obrus w delikatne kwiaty. Lubiła, gdy wszystko miało swoje miejsce. Z samego rana zadzwoniła ciocia Regina.
O której mamy być? Zapytała swoim zwykłym, donośnym tonem. O pierwszej, jak zawsze, odparła Halina spokojnie. Nic nie zmieniamy. Och, Halina, tylko się nie przejmuj. My nic wielkiego nie potrzebujemy. Byle coś było do przegryzienia, zaśmiała się ciotka. Jasne, odpowiedziała Halina i uśmiechnęła się, choć w jej głosie nie było ani irytacji, ani sarkazmu. Do południa wszystko było gotowe. Stół nakryty, talerze ustawione równo, trzy miski z pokrojonym ogórkiem, szczypiorkiem i rzodkiewką z jej własnych zakupów. Nie mieszała ich z majonezem, nie chciała, żeby wyglądały jak sałatki. Na talerzu leżał pokrojony bochenek chleba, a obok parówki, gotowe do włożenia do piekarnika. Na półmisku trzy małe porcje domowych przetworów, też z jej zapasów.
Pierwsi przyszli wujek Edward z ciocią Reginą. Ciotka w kwiecistej apaszce z torbą, z której wystawała folia z własnoręcznie przygotowanym śledziem. Sto lat, jubilacie! Krzyknęła od progu.
Gdzie ręce umyć?
W łazience, jak zawsze, odparł Ryszard nieco spięty. Zaraz potem pojawił się kuzyn Leszek w kurtce rozpiętej z pustymi rękami. Ja swojak, więc bez prezentu, zażartował, klepiąc wujka po ramieniu. Wszyscy ruszyli do kuchni. I wtedy zapadła cisza. Taka, która nie potrzebuje słów. Na stole nie było półmisków z mięsem, nie było sałatek, tylko warzywa, chleb i parówki w brytwannie. W lodówce pod karteczkami Halina i Ryszard goście zobaczyli osobne półki. Ciocia Regina pierwsza zareagowała. Boże kochany, Halina, to wszystko? Nie przesadzaj, to urodziny, nie wielki post. Halina wytarła ręce o ściereczkę i odwróciła się do nich spokojnie. Ryszard chciał osobny budżet, powiedziała. Więc przygotowałam z jego produktów. Kupił parówki, chleb i ogórki. Śledź jest wasz, za co bardzo dziękuję. Ryszard spłonął rumieńcem. Nie patrzył nikomu w oczy. Ciocia otworzyła usta, ale nie znalazła słów. Wujek Edward tylko mruknął coś pod nosem.
To przecież nie tak miało być, bąknął Ryszard jakby do siebie. A jak miało być? Zapytała cicho Halina.
Ty chciałeś, żebym żywiła się z własnych produktów i żyję. Gości przyjmujesz ty, więc dziś stół jest z twoich. W kuchni zapadła gęsta cisza. Tylko radio grało cicho walczyka z trójki. Po chwili ciocia Regina postawiła swojego śledzia na środek stołu. No to zjemy, co jest, powiedziała z wymuszonym uśmiechem. Ważne, że razem. A może byś poszła po coś do sklepu, Rysiu? Rzucił Leszek, kręcąc się przy drzwiach. Jakieś mięso, karkówkę chociaż. Nie ma z czego, wymamrotał Ryszard. Halina podniosła wzrok. Jeśli chcecie coś jeszcze, sklep jest obok. Możemy kupić, ale każdy za siebie. Tak przecież ustaliliśmy. Ty to masz fantazję, prychnęła ciotka. Co to za zwyczaj? Nie zwyczaj, odparła spokojnie. Słowo dane przez Ryszarda, a ja tylko żyję zgodnie z nim. W końcu Ryszard wstał, wziął kurtkę i wyszedł.
Wrócił po czterdziestu minutach z dwoma zamrożonymi kawałkami drobiu. Położył je na blat. Halina powąchała mięso i pokręciła głową. Nie będziemy ryzykować. Zrobimy co jest. Parówki, chleb, wasz śledź, herbatę, tort. To wystarczy.
Niesamowite, mruknęła ciocia. Ja takiego uporu nie widziałam. To nie upór, odpowiedziała Halina spokojnie. To dorosłość. Kiedy się coś mówi, trzeba wiedzieć, co potem z tym zrobić. Po tych słowach nikt już się nie odzywał. Zjedli po cichu. Śledź smakował lepiej niż zwykle, a tort, który przyniósł Leszek, zjadali prawie z ulgą. Halina kroiła równo, żeby nikomu nie było żal. Wieczorem, gdy ostatni goście wyszli, w mieszkaniu zapadła miękka, prawdziwa cisza. Ryszard stał przy drzwiach i tylko powiedział cicho: No, ośmieszyłaś mnie. Nie, odparła Halina. Ja tylko pokazałam, jak wygląda twoje osobno. Bez krzyku, bez wstydu. Po prostu tak, jak chciałeś. Po torcie rozmowy potoczyły się inaczej.
Głosy gości stłumiły się, nikt już nie żartował głośno. Wszyscy mówili o pogodzie, o dzieciach, o nowych cenach w sklepach. Kiedy ostatni gość zamknął za sobą drzwi, w mieszkaniu zapadła cisza. Taka prawdziwa, której się nie boi, tylko się ją czuje. Ryszard stał w korytarzu oparty o szafę. Wyglądał na zmęczonego, nie zagniewanego. Bardziej jak człowiek, któremu ktoś wreszcie zdjął z ramion ciężar. No, ośmieszyłaś mnie przed rodziną, powiedział po chwili, nie patrząc jej w oczy. Halina odłożyła ścierkę na blat. Nie ośmieszyłam. Nie wskazywałam palcem, nie mówiłam źle o tobie. Po prostu żyłam zgodnie z twoimi zasadami. Milczeli chwilę. Woda w czajniku zaczęła cicho syczeć. Wiesz, powiedział cicho, głupio wyszło. Myślałem, że cię zawstydzę, że się ugniesz, a ty po prostu zrobiłaś swoje. I wcale nie mam racji. Ja nie potrzebuję przeprosin, odpowiedziała spokojnie. Potrzebuję, żebyś rozumiał, co mówisz, bo każde słowo to potem czyn. Ryszard westchnął, usiadł ciężko.
Jutro pójdę na zakupy. Kupię to, co trzeba, porządnie, żeby nie było wstydu. Nie rób tego dla wstydu, odparła. Zrób to dla nas. Nazajutrz wstał wcześnie. Wrócił z dwiema torbami pełnymi zakupów. Mięso na rosół, ryba, twaróg, świeże warzywa. Wszystko dokładnie wybrane. Halina tylko skinęła głową i zaczęła układać w lodówce. Nie komentowała, nie pouczała. Tego dnia w kuchni znowu pachniało obiadem, takim zwyczajnym, domowym. Zjedli razem, w ciszy. Rosół był klarowny, z marchewką i pietruszką. Potem zrobiła szarlotkę, prostą, pachnącą cynamonem. Kiedy postawiła ją na stole, Ryszard się uśmiechnął. Tę szarlotkę pamiętam z naszych pierwszych świąt. Bo to ten sam przepis, odpowiedziała łagodnie. Po prostu wrócił na swoje miejsce.
Kilka dni później zadzwoniła ciocia Regina. Jej ton był inny niż zwykle, ciepły. Halinka, wiesz, może ja wtedy przesadziłam. Ty miałaś rację. Rysiu sam sobie winien, ale dobrze, że mu pokazałaś. Teraz mówi, że gotujesz najlepszy rosół w Gdańsku.
Halina zaśmiała się cicho. Nie chodzi o rosół, Regino. Chodzi o to, żeby człowiek nauczył się słuchać. Z czasem rodzina zaczęła dzwonić częściej, ale inaczej. Krótsze rozmowy, mniej narzekania, więcej prostych słów. Jak się czujecie? Czy coś wam potrzeba? Wujek Edward przywiózł raz ziemniaki z działki. Leszek przyniósł słoik miodu. Nikt nie zaglądał już do cudzej lodówki. Pewnego piątkowego wieczoru Ryszard wrócił z pracy z małym kopertowym pudełkiem. Położył je na stole. Co to? Zapytała Halina. Bon do sklepu z garnkami. Dostałem premię. Pomyślałem, że wybierzemy razem tę dużą, porządną, do rosołu. Halina uśmiechnęła się lekko. Widzisz, szczęście to nie fanfary. Czasem to po prostu garnek z grubym dnem. To co, idziemy jutro razem? Zapytał niepewnie. Oczywiście, razem. W sobotę wyszli. Na wystawie sklepu odbijały się ich twarze. On, trochę siwiejący, z ciepłym spojrzeniem. Ona w jasnym płaszczu i z miękkim szalikiem. Nie młodzi, ale spokojni.
Kiedy wracali, niosąc nową, błyszczącą brytwannę, zatrzymali się przy oknie wystawowym z lampami. W ich odbiciu było coś nowego. Nie złość, nie duma, tylko współobecność. Wieczorem Halina wyjęła stare pudełko ze zdjęciami. Zróbmy nowy album, zaproponowała. Usiedli razem, wybierając fotografie. Wkleiła jedno z ostatniego przyjęcia, tort, świece i dwa talerze z warzywami. Na odwrocie napisała długopisem: Dzień, w którym znowu byliśmy razem. Potem usiedli przy stole. Światło z kuchni było ciepłe, herbata pachniała cytryną. Ryszard poprawił obrus, a Halina oparła dłoń o filiżankę. Nie mówili nic. Nie trzeba było. W ciszy było wszystko. Żal, zrozumienie i to nowe, ciche razem, które nie potrzebowało już żadnych słów. Dziękujemy, że byliście z nami do końca. Jeśli spodobała wam się ta historia, zostawcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co o niej myślicie.